Hej, witam Was w kolejnym odcinku z nowej serii Jurassic World The Game. To już bodajże czwarty odcinek i dzisiaj chciałbym, chciałbym Wam pokazać, jak będzie wyglądał nasz nowy dinozaur, którego hybrydę zrobiliśmy ostatnim razem na dwudziestym levelu. Więc najpierw sprawdźmy. Nie. A kurczę, chyba się nie uda. No, mamy za mało niestety yy, punktów D N A, ale spróbujmy pozbierać, jak nie w tym, to w kolejnym. O. Tutaj jakbyście pamiętali, to w ostatnim odcinku zrobiłem po pierwsze hybrydę tego dinozaura oto. Jest już na dziesiątym levelu i zdobyłem to coś w walkach. O, już nie ma tych walk, skończyły się. To pozbierajmy. To i to. O, pozbierajmy teraz to już normalnie. Dużo tych monet tutaj mamy. Okej. Otwórzmy sobie już drugą paczkę dzisiaj. No, mamy piętnaście punktów. Jeszcze tylko pięć tysięcy i chyba będziemy mogli otworzyć jakąś tutaj paczkę. Co ta paczka daje? Nic ciekawego. Nie opłaca się w ogóle jej kupować. Tą będziemy mogli chyba otworzyć. Tak, potrzebuję jeszcze dziesięć tysięcy. Yy, przepraszam bardzo, pięć tysięcy jeszcze potrzebuję punkcików Jurassic World. Dobra, pozbierajmy tutaj jedzonko. Co on chce? On chce, żeby tego, nie, nie tego, od tego dinozaura ulepszyć na trzydziesty pierwszy level. No, dobra, więc możemy chyba to zrobić. Tak, o nie. O ja cię. Głupio straciłem te wszystkie, te dwadzieścia pięć mm, gemów. Bardzo głupio to straciłem. Mam chyba nowego dinozaura, a nie, stary. Już drugi czy trzeci? Drugi, dobra. Nakarmijmy go i go ulepszyjmy. Chyba się przyda. Dobry jest. Mi przynajmniej wygląda na dobrego. Tak, hybrydę chcę zrobić, tak. Znaczy nie hybrydę, tylko ewoluować. Yy, o właśnie, ewoluuj. sto pięćdziesiąt. Nie, na razie tego nie chcę przyspieszać. Zbierzmy sobie tutaj punkciki.
Tak, dobra, Battle Stage dziewiętnaście zawalczymy sobie. Moim nowiutkim dinozaurem. A, wygrałem na luzie. Chociaż to jest lepsze chyba, albo gorsze. Nie, to jest na niego efektywne. Czyli to jest na niego lepsze, dobra. No to może nawet się uda wygrać pierwszym dinozaurem. Niepotrzebnie używałem moich trzech najlepszych. Ale jakby umarł, no to dobra. Potrzebuję chyba dwa ataki. Dam sobie tarczę. Ma dwa ataki teraz. Szkoda, że nie ja miałem. To on zrobi. Zaatakuje mnie dwa razy? Tak, zaatakował mnie dwa razy. Mógł na przykład dać tarczę sobie albo przechować. Dobra, ja go teraz już zniszczyłem. No na luzie, dobra. Kozak. Ja wygrałem. Co dostałem? To dostaliśmy? Dostaliśmy czterdzieści punkcików D N A. sześćset dziewięćdziesiąt punktów D N A. Mamy osiem osiemset. Hatching Collect. O. Dobra. Ulepszyjmy sobie go. No tego jeszcze. O nie. Moment, bo chyba będę musiał kupić nowe. Albo go przyspieszyć. No to ja go przyspieszę. No i za pierwszym razem świetnie, nie musiałem tracić ani więcej czasu, ani więcej gemów. Ale straciłem piętnaście. Ja nie chcę go ewoluować. Podziękuję, zbierzemy sobie nagrodę. No świetnie. Teraz go ewoluujmy na dwudziesty level. Przyspieszymy za free i też za pierwszym razem. Świetnie. Okej, ulepszymy go. Pod ostatnim filmem wbiliście chyba dziesięć łapek do góry, więc w tym tygodniu pojawią się dwie, dwa odcinki. Nie powiem wam kiedy, którego dnia będzie drugi odcinek, ale w tym tygodniu na pewno się pojawią dwa odcinki. A pod tym odcinkiem wbijcie piętnaście łapek do góry, to powtórzymy coś takiego. Czyli w, za tydzień znowu będą dwa odcinki. Ale musicie wbić piętnaście łapek do góry. Mam nadzieję, że się wam uda. A to jest jedno całe, dobra, a co to daje? A. Dobra, to chyba musi w tym miejscu być.
Piszcie komentarze także. Jak będą dobre, ładne komentarze, no to będę przypinał serca. Dobra. Zobaczymy jedno czy drugie. A nie, na razie sobie nic nie zawalczymy. Ale kozak dinozaur. Ja też takiego chcę. A nie, bo tu się jakieś rare tylko dostali. Szkoda, bardzo szkoda. Bo fajny chyba był mocny nawet, nawet. Dobra, ja sobie to tutaj pozbieram. Mm, no to też i to. Okej. Co to jest ten F? A jakieś oferty. Myślałam, że coś fajnego. Ale dziwne, że w tym odcinku jeszcze nie było żadnych rajdów na mnie. Nikt mnie na, nie atakował żadnego mojego dinozaura. Usunęli to, czy co się stało? Dobra, zawalczmy jeszcze tutaj. A zawalczmy moimi najgorszymi dinozaurami. Albo nie, albo zawalczymy tym. Tym. Jakimś najsłabszym. Na przykład tym. Płacę pięć gemów i walczymy. Walczymy z jakimś Jackiem. Dobra. Kozak. A nie, o nie, źle to zrobiłem. Czy te pterki będą na mnie super, super efektywne? Tak, będą. A więc jak zmieni, to jest nie za fajnie dla mojego pierwszego dinozaura. Ale fajnie będzie dla mojego ostatniego. Mi teraz zaatakuje jeden raz pewnie. Nie, nie zaatakował. A to dziwne. To ja dam sobie zmienię na tego. Uderzę go. Niech on mi go zniszczy. Ale lepiej by tak było. A nie, kurczę. Zapomniałem, że on miał jeszcze jeden punkcik. Mógł właśnie coś takiego zrobić. Okej, ale co teraz on zrobi? Tego nie wiemy. Co zrobił? No dobra, w końcu mnie zniszczył. Kozak. My go niszczymy na trzy hity. Na easy. A jeszcze chciałbym przypomnieć o tym, żebyś, że jak dobijemy sto subów, to zaczną się pojawiać odcinki dwa razy w tygodniu.
Co, co tydzień, dwa razy w tygodniu będą się pojawiać. I będą się pojawiać nie tylko z Jurassic World, ale też z innych gier, takich jak na przykład Minecraft. Będą się pojawiać takie odcinki, jak wy napiszecie w komentarzu. Wszystko zależy od was. Jak ta seria wam się tak średnio podoba, to możecie też napisać. To coś... O nie. Zagadałem się. Zagadałem się za bardzo. Co się na mnie gapi, kurczę. No kurczę, zagadałem się. No. No tak średnio bym powiedział. Niestety to przegraliśmy, ale następnym razem będzie lepiej. Dobra. Pozbierajmy sobie to. O, i zbierzmy sobie paczuszkę. Musieliśmy wejść na dinozaura i już mamy zrobione. Co dostaliśmy? O, dostaliśmy pieniążki, dobrze. Czyli podsumując ten odcinek, zdobyliśmy yy, trzy więcej gemów niż mieliśmy na początku. Przegraliśmy niestety bitwę. Yy, nie udało nam się <laughs> ewoluować mojej hybrydy, a jeszcze zobaczmy. Nie tu, tylko tu. O. I zobaczmy, znajdźmy to coś. O, nie, nie ten. Cztery tysiące. Cztery tysiące. No to świetnie. Po prostu świetnie. Za cztery tysiące. Cztery tysiące to ja sobie nowe, cztery nowe dinozaury kupię, kurczę. Dobra, to przypominam o zostawieniu suba, łapki w górę, piętnaście łapek do góry, dwa odcinki w kolejnym tygodniu będą i cześć.